Cześć, jestem Aśka ze sklepu yarn power kropka p l i w tym odcinku chcę Ci pokazać, jakie kolory Malabrigo Arroyo znajdą się w moim sklepie na start. Chcę też pokazać, chcę pokazać, jak te kolory wyglądają na żywo i czego możecie się spodziewać w swoich paczkach. Jeżeli któryś kolor do Was szczególnie przemawia, to linki do poszczególnych, do poszczególnych ofert, czy do poszczególnych produktów, do poszczególnych kolorów są w kolejności chronologicznej, tak jak o nich opowiadam, są dostępne w opisie, więc wystarczy kliknąć i przejść, jeżeli okaże się, że zobaczycie coś, bez, bez czego nie możecie wytrzymać. Pierwszym kolorem, który chcę Wam pokazać, jest bardzo, bardzo intensywny niebieski. I od razu chcę zwrócić Waszą uwagę na to, jakie, jaka ta włóczka jest świetlista, jak ona łapie pro-, światło i promienie słoneczne. Te kolory są bardzo żywe. Kolor, który pokazuję, to jest Matisse Blue. Jest to bardzo, bardzo intensywny niebieski z takimi delikatnymi przejaśnieniami. Kolor wychodzi dość jednolity, dość jednolity w robótce, ale te jaśniejsze fragmenty są zauważalne. Kolejny kolor to jest taki różowawy beż. I nosi on nazwę Sandbanks. Następny kolor to jest połączenie takiego bardzo jasnego fioletu, takiej lawendy, bardzo, bardzo rozbielonej, z takim bardzo, bardzo jasno miętowym odcieniem. O, tutaj ten kolor jest bardzo dobrze widoczny. Kolor to jest Flavia. Następny odcień to jest Wabi-Sabi i to jest połączenie takiej głębokiej zieleni z turkusem i takim kolorem khaki o zmiennej intensywności, czyli są takie miejsca, gdzie jest jaśniej, są takie miejsca, gdzie jest ciemniej. O, on jest taki mniej więcej ciemny, jak tutaj go widzicie. Ale kolorom możecie się przyjrzeć też z bliska.
Um, przy okazji kolor to jest Wabi-Sabi. Przy okazji przypominam, że monitory kolory wyświetlają w różny sposób, czyli to, co um, u mnie jest bardziej zielone, u Was może być bardziej niebieskie i na odwrót. Ale mam wrażenie, że taka, taka prezentacja tych kolorów pozwoli Wam lepiej sobie wyrobić opinię o tym, jak to wygląda naprawdę i na żywo. Kolejny kolor to są turkusy, fiolety i brązy i beże, dlatego że tutaj ten kolor, który się tutaj miesza, to jest ewidentnie beż. Kolor nazywa się Sombra de Playa, de Palma i on też jest raczej ciemny, ale ma przejaśnienia. I, i te turkusy się wybijają, wybijają się fiolety, wybijają się granaty w tym, w tym zestawieniu. Mogę Wam pokazać tutaj więcej motków. Jest to ten sam kolor. I tutaj widać, że między tymi motkami są dosyć duże różnice, bo, no bo ten jest na przykład ciemniejszy niż, niż ten, nie? Będzie to widać w robótce. W związku z tym zalecane jest dzierganie na zmianę z dwóch motków. Kolejny kolor to jest Immortal. I to jest połączenie takiej intensywnej zieleni z takimi delikatnymi nutami turkusu i z takim żółto-zielonym, ochrowym kolorem. Jest to bardzo, bardzo jaskrawy i intensywny kolor. Tak się prezentuje. Takie kolory w tym, bardzo dobra jest to reprezentacja koloru. Takie odcienie znajdziecie w tym, w tym farbowaniu. I te ciemniejsze zielenie są tutaj widoczne, takie groszkowe i takie jaśniejsze, zbożowe, takie zabarwione żółtym, takim kolor wydaje się być momentami wręcz neonowy. I tutaj to troszeczkę widać. Jest to bardzo, bardzo intensywny odcień. Tego koloru mam bardzo dużo, chyba dziesięć albo dwanaście motków. Tego mam najwięcej w całym sklepie. I te motki, one są bardzo do siebie zbliżone, ale widać, że w niektórych jest więcej żółtego, w niektórych tego żółtego jest mniej, niektóre są mocniej wybarwione, niektóre troszeczkę słabiej, ale bar- nadal każdy motek to jest bardzo, bardzo intensywna zieleń.
Ja przy okazji też powiem, że wszystkie moje motki są e, przechowywane w przestrzeni, której nie mają wstępu zwierzęta domowe, w ogóle nie mam zwierząt domowych w domu, ze względu na moją alergię, więc w związku z tym te motki nie mają styku z żadnymi zwierzętami domowego, domowymi, ani z psami, ani z kotami, ani z królikami, ani z chomikami, ani z niczym innym. Więc są bezpieczne dla osób, które są, mają alergię. W moim domu też nie pali się papierosów, więc są wolne od dymu nikotynowego i pachną najczęściej po prostu farbowaniem albo niczym. To jest kolor Sekret i jest to taka ciemna, ciemna śliwkowa, śliwkowy fiolet z takim cieplejszym odcieniem winogronowym i z taką ciemną zielenią i ze wszystkim pomiędzy, dlatego że ten kolor jest bardzo, ma bardzo dużo takich mieszanych barw, które wynikają z połączenia tych dwóch odcieni. I widać tutaj też, czasami jest troszkę bardziej zielono, czasami jest troszkę bardziej fioletowo, czasami jest troszkę jaśniej, czasami jest troszkę ciemniej, ale kolor jest bardzo piękny. W ogóle mm, moim zdaniem każdy kolor, który farbuje Malabrigo, jest piękny, <laughs> więc możecie słyszeć ode mnie to powtarzane wielokrotnie, że to jest bardzo piękny kolor. I tak jest też tym razem, to jest bardzo piękny kolor. Um, tych kolorów miałam najwięcej, każdego z wymienionych była ilość swetrowa, czyli co najmniej pięć motków. Teraz mam kolory, których jest troszeczkę mniej. A to przypomnę, bo stertka <laughs> rośnie. Tutaj mam dla Was taki złoto-pomarańczowy kolor z dodatkiem ochry. Kolor nazywa się Sunset. To jest bardzo bogaty, bardzo mocny kolor. Ja go osobiście bardzo lubię i bardzo chciałabym sobie z niego zrobić sweter. I to się pewnie wydarzy, być może w tym sezonie, być może, być może w następnym. Ale moim zdaniem to jest hit po prostu. I ten kolor. Od razu muszę powiedzieć, że moim zdaniem świetnie się łączy z tym niebieskim do żakardów. No i dobrze się łączy z tymi wszystkimi kolorami takimi wielo, wieloelementowymi dla projektów dwukolorowych. To jest bardzo nietypowy odcień, taki łączący takie nuty karmelu ciepłego, bardzo ciepłego, takiego różowawego brązu i takiej, takiego, takich chłodnych odcieni, odcieni brązu. Kolor nazywa się Coffee Toffee, więc troszkę tak jakby dla mnie, bo ja jestem strasznym kawoszem. I jest to bardzo, bardzo nietypowy odcień, więc tym bardziej chcę go pokazać na żywo, dlatego że bardzo trudno jest go opisać, bo ma w sobie bardzo dużo różnych tonów.
Ogólnie czyta się go jako beż średniej intensywności z dodatkiem nut takich ciepłych karmelowych i takich zimnych um, różowawych, bo ten um, razem te motki, o, ten kolor jest taki, który tutaj jest na końcu, on jest taki różowawy i to jest główny ton, który się w tych, w tych motkach znajduje. Bardzo mi się ten kolor podoba. Jest taka intensywna czerwień, taka w idealnym balaście pomiędzy zimną a ciepłą czerwienią, czyli nie jest to kolor malinowy, nie jest to kolor ceglany czy ceglasty, taki ciepły czy makowy. Jest to, moim zdaniem jest to kolor, który najbardziej przypomina krew. Taką, taką krew, którą jak się skaleczymy, to właśnie ten, to jest moim zdaniem, to jest ten kolor właśnie taki krwisty. I on też bardzo dobrze pasuje do pozostałych odcieni. Nie ma tutaj aż takiego dużego kontrastu, ale nadal są to takie zestawy, wyglądają bardzo fajnie. Z tym kolorem też wygląda super. Dlatego, że te kolory mają moim zdaniem to do siebie, że łączą się zarówno z um, takimi łagodniejszymi zestawami, jak i takimi e, ciemniejszymi. Ten kolor e, to jest e, Wa, to jest ekstremalnie bardzo, bardzo ciemny, ciemna zieleń z dodatkiem takiej żółto-zielonej, takiego żółto-zielonego i z, z takimi dodatkami, wtrąceniami błękitu czy tam turkusu. I ze wszystkim, co jest pomiędzy tymi dwoma kolorami. Kolor jest bardzo, bardzo ciemny. Um, dużo ciemniejszy niż Wabi-Sabi, który generalnie ma podobne, łączy w sobie podobne odcienie. Ten jest bardziej chłodny, ten jest dużo cieplejszy. Ta zieleń jest bardziej taka jak taki mech w głębi lasu niż jak szyszki jodłowe, czy tam w ogóle las jodłowy, taki chłodny odcień, to nie to. Tutaj jest ten odcień cieplejszy przez ten dodatek takiego właśnie ciepłego, ciepłej zieleni, która tutaj jeszcze jest z dodatkiem ciemnej zieleni i czerni, daje takie o, o takie głębokie bardzo tony. Czas teraz na włóczkę w kropki. Jest to kolor Galaxy. I bardzo dużo osób mnie na targach pytało, jak to wychodzi. Jestem w trakcie przygotowań do zrobienia czapki z takiego koloru właśnie nakrapianego. Właśnie po to, żeby pokazać, jak to wychodzi. Mogę powiedzieć, że on wychodzi bardzo podobnie, jak wygląda w motku. Dlatego, że te nakrapiania są bardzo Są bardzo jednolite i na całej, na całym jakby, na całej długości motka one się pojawiają mniej więcej w zbliżonej intensywności. Um, więc nie powstaje tutaj efekt ciapków czy pasków, ciapek czy pasków, jest to raczej taka właśnie dzianina w kropki. To był kolor Galaxy. Z tego typu włóczki mam też kolor Carnival. I on jest podobny, tylko ten jest bardziej ciepły odcień, czerwony, czerwono taki brązowy, brązowo-żółty, to jest czerwono-brązowo-żółty, tu jest bardziej fioletowo-niebieski. Też takimi, też są tutaj takie żółte dodatki, ale jest to ewidentnie ten kolor się czyta jako niebiesko-granatowo-fioletowy, a ten się czyta bardziej jako czerwono-brązowo-żółty. Efekt w dzianinie będzie bardzo zbliżony, oczywiście w, w innym odcieniu. I ostatni kolor, <laughs> najlepsze wygląda na to, że zostawiam na koniec. Kolor to jest Kameleon. I jak widzicie, jest to połączenie bardzo intensywnych odcieni. Wszystkiego ze wszystkim. Czerwony, zielony, żółty, różowy, fioletowy, niebieski. Każdy motek po przewinięciu będzie miał inny kolor, dlatego że to są, te proporcje są bardzo zmienne. W związku z tym nawet motki z jednej paczki będą miały bardzo różne wybarwienie. I konieczne jest dzierganie z kilku motków na zmianę, jeżeli chcemy mieć w miarę jednolitą dzianinę. Zobaczcie, jak te cztery motki, które ja mam, jak one się bardzo od siebie różnią. I wystarczy go odwrócić, na przykład, bo to były, te wyglądają podobnie, wystarczy to odwrócić i, i już nie wyglądają tak podobnie, nie? Albo odwrócę go w ten sposób i już wcale nie jest aż taki podobny, jak był jeszcze przed chwilą. Tak jak mówię, motki są bardzo różne, ale kolor jest fantastyczny, bardzo fajnie wyglądają do połączenia tych ciemnych fioletów, granatów, turkusów z tymi takimi przejaśnieniami, które tu się <clears throat> i z tym intensywnym takim żółto-zielonym odcieniem i takim też tu jest taki intensywny, taki intensywny kolor, taki niebiesko-turkusowy. Do tych czerwieni, do tego bordo, do tych, do tych granatów i fioletów. Super to pasuje. Jeśli chodzi o włóczkę Arroyo, na start sklepu to jest wszystko. W momencie, kiedy będą, będą przychodziły dostawy, będę nagrywać też takie filmiki dla, dla kolorów, które dotarły i które będą się pojawiać w sklepie. Tak, żebyście mogły sobie mniej więcej zobaczyć, co, co jest dostępne i w czym możecie wybierać. Także dziękuję za, za oglądanie i zapraszam następnym razem. Cześć!